I dzień dobry! Patrzę, jak to teraz się też funkcjonuje, ponieważ zdenerwował mnie trochę wentylator i na siłę mu ustawiłem jak najmniejsze zużycie, w sensie oszczędzanie energii i tak dalej, żeby mi nie wył w ogóle. No nie wiem, to jest jakoś po prostu... Dzisiaj mam dzień antywentylatorowy najwyraźniej. Ale poza tym dzień dobry, witam, zagrajmy w Might and Magic 7. Kolejny odcinek w kopalni krasnoludów. Wow. Prawie jak bilard, tak jakoś mi się skojarzyło. Nie wiem czemu. A, mogą przejść. Szkoda. Mogę? O, nie mamy heroizmu niestety, ani jeszcze gorzej stone skin. Odwal się od tego mojego kleryka, a ten gość nie może przejść. To już nie wiem, o co chodzi. U, kwiatki. A, wiedziałem, tu jest klucz. Jakiś tam klucz, w każdym razie. Po prostu to się aż prosi, żeby tu to wpieprzyć, ale się nie da, ponieważ tak naprawdę to zajmuje cały ten kawał. Niestety. Dobra, dostałem klucz i zobaczmy, gdzie on może pasować, jeżeli będzie pasował gdziekolwiek w tym miejscu. Bo może on zupełnie właśnie być nie do użycia w tej lokacji. What the hell? Wow! Nie spodziewałem się tego, ale to bardzo sympatycznie, że oni walczą, oni się jeszcze nie poddali generalnie. Jeszcze walczą, jeszcze krasnoludy nie zginęły. Mimo tego i tak nie potrafią przejść, niektórzy przynajmniej. O! O, i nie ma miejsca nigdzie praktycznie na to.
Nice.
Coś jeszcze znalazłem? Okej, krasnoludy.
Już. What the hell? Spokojnie. Okej, tylko Devil Spawn. Już po tobie. Trzeba było krasnoludy nie współpracować z tymi Kreeganami, no. Po co wam to? Po co wam to? Dumne krasnoludy. Durne krasnoludy chyba. Okej, poproszę o szlama jakiegoś. Stop. Oj, blisko. A przy odpowiednim szczęściu. Nie tak, trzeba to zmienić na Lightning Bolt, chociaż spróbujmy jak wygląda Lightning Bolt. Znaczy, no, można by się tego spodziewać. Odsuń się. Aczkolwiek nie należy tego rzucać zbyt często oszty, ponieważ zmarnuje jego całą magię i jak jest tak blisko, to sobie pozwolę. Au, trzeba uważać, ale nic nie zrobił nam, więc dobrze. Kurczę, to jest jeszcze na spore miejsce? Nie podoba mi się to. Już raz miałem problem że wlazłem i... A! Hej! Mam jakiegoś krasnoluda, prawdopodobnie. Gim Hammond. Powie nam o siedzibie diabłów. Tam sobie w mieście Sweetwater urządziły siedzibę. Siedzibę? No, czy tam jakąś... No, siedzibę w sumie też można powiedzieć. Oraz klucz Snergla. Okej. Trzeba było ten klucz dostać właśnie. A, czyli ten klucz do celi tutaj pasował. Dobra. Coś tu jest? Jakiś potwór. O Jezus Maria, aż mnie to przestraszyło. Fiu. Cholera, cholera. To było niebezpieczne. Okej, to będziemy robić Ring of Fire. Cały czas. Albo może teraz Firebolt. Oj.
Zaraz się ich pozbędziemy, jeszcze tylko jakieś 30 sekund może. Bum. Dużo ich. Jakieś poziomy może się szykują, co? No. Wow, spokojnie, chociaż...
Ah.
Nie, no za 400, no nie, no 400 to nie jest tak mało nawet. Ale już naprawdę nie ma miejsca na rzeczy. Kurczę, to też niedobrze.
Ah, this will be useful.
No, to jest do sprzedania przynajmniej. No, weźcie. Cholera.
Ah. Aha!
O.
Aha!
Dobra, co my tu mamy? Biały. Dobra, losujemy. Nie wiem. <laughs> To było moje losowanie. Jakby to. Teraz ty. Redy, to miałeś ty pić przez jakiś czas. Oj, coś mi się z nosem dzieje znowu. Okej, tutaj w takim razie wiemy, że będą szlamy. No, już można usłyszeć. Kule Trochę się cofnąć. I parę kul ognistych. To jest. Chodź tutaj. W ogóle chodźcie tutaj wszyscy. Czemu on tam tak z tyłu jest? Au. No, nar się usadowił wspaniale. Już? Okej. Więcej jakichś krasnoludzkich płynów. Jakby to brzmi. Zielony czy endurance, kto ma... Albo nie kto ma. Czemu kto ma? Po prostu wybiorę kogoś. Wybiorę Michaela. Carnby'ego w sensie. Okej, i ostatnie pomieszczenie. Wybaczcie mi na pół sekundy. Muszę coś zrobić. Oczyścić swój nos. Jeśli tak nie da.
Wow! Umiem otwierać drzwi. Od kiedy? Cake. Devil Worker. Devil Worker. W sensie pracownik. Dobra, walczymy w takim razie. Błogosławieństwo. Harm. Walka. Oraz Stone Skin. O nie, szlamy jeszcze. Nie boję się tego ognia waszego w zasadzie, powiem. Bardziej boję się, żeby mi nie zniszczyli jakiejś tarczy. Więc celuję... No właśnie, teraz już nie wyceluję w kościół raczej. Teraz tak? No! Ludzie! Krasnoludy, dajcie spokój mu. Bo się po prostu ewidentnie uwzięli. To mi się nie podoba. Głupie krasnoludy się tylko kurna kleryków. Muszę uwziąć, nie wiem, z jakiegoś powodu. O! Można nie krasnolud był wtedy.
Nothing I can do.
O ty głupku.
Nothing I can do.
Popsuł mi pierścień do naprawienia.
So much for you.
Oddaj mu spokój do jasnej cholery, głupi szlamie.
Nothing I can do.
To jest. O, ale mnie zdenerwowały te szlamy, że akurat się muszą uwziąć na kogoś. Jak to nothing here. Poważnie?
Got it.
O, właśnie. <clears throat> Dobre, aczkolwiek nie przebije prawdopodobnie mojej zbroi już.
Very nice.
Ale...
Ho!
No proszę, dobre rzeczy.
Very nice. Aha! Aha!
Jak my mamy wziąć te wszystkie pierdoły, no? Na pewno wypadł z tym. Zamiast tego bierzemy to. To się zmieści, to się powinno zmieścić. To za 450 będzie... Chyba nigdzie jednak. O kurka, dobra. To jest plus... O nie, no do tego to się nigdy nie pozbędę chyba w tym wypadku. Znaczy nigdy, kiedyś pewnie się też pozbędę, ale... To mu się trafiła niesamowita zbroja wtedy. Nie pamiętam, gdzie on to znalazł. Albo chyba u tych licz. To jest też świetne. Plus 12 Cold Resistance oraz ta rękawica plus 15 do Endurance. Plus 5 do zbroi, czyli plus 15 do zbroi, plus 15 do Endurance.
Ha, to jemu się da. Karby, nie rób min, masz nową rękawicę. Jeszcze zwiększają ci dodatkowo, nie może zmniejsza ci to siłę, ale masz endurance większe i masz jeszcze większy AC, jeszcze większy AC. Razem ze Stone Skin ma 152. Dwukrotnie wyższy niż reszta. Okej, oraz nowe buty, które są na pewno przewyższają chociażby te buty, plus 9 do prędkości. Komu damy? No, jakieś słabe te buty, ale póki co jeszcze zostaną. Cold Resistance plus 11. Komu dać buty prędkości? Kurczę, może faktycznie Karolinie. Tylko że ona ma intelektu. Kurde. Jemu dam. Nie, nie wiem, co zrobię. Zrobimy taki myk. Cold Resistance dam tobie. Te mogą spieprzać. Tobie dam. Tobie dam, powiedzmy, niech będzie już tak, o. Teraz ty masz 83 AC, ty masz oczywiście najmniejsze cały czas, a bo ma zbroję popsutą. I coś tutaj było. Wait a minute, co to tu robi? W sensie znowu coś takiego? A niech mnie. Dunder świśnie, nie wiem, cokolwiek. Druga złota zbroja się wylosowała, to jest niesamowite. Jeszcze? What the hell? Ile tego tu jest? No, to trzeba tutaj zrobić miejsce na takie drogie rzeczy. Ech, sobie powywalać, kurczę. To. Pyk. I teraz to się powinno zmieścić. No, więcej już nie ma. Plus 24, Cold Resistance plus 13. A to jest i tak lepsze. Jakiś tutaj był pakiet tych zbroi, to ja nie wiem, no. AC plus 12 to było plus 18, czyli tam w tamtym miejscu, gdzie zgarnąłem te rzeczy wcześniejsze, po prostu lepsze się wylosowały. Dobra, już trudno, to wszystko tutaj zostanie. Koniec! Hurra! Hurra! Mogę stąd spieprzać i mogę sprzedać gadżety. Dobra, idę.
I trzeba naprawić pierścionki. Niestety chyba w tej lokacji nie ma żadnego alchemika. No szlag by to. Trudno. Czyli mamy tak, 22, prawie 23, bo już jest późno. Będą jakieś krasnoludy tutaj czekały na mnie? Chyba nie. Nie. No okej, idziemy do miastka. Miejmy nadzieję, że spokojnie. Nie będzie zasadzki. Tylko nie pamiętam, gdzie było to wejście. Tędy, na dole trochę, na południe. Nie cierpię tędy przechodzić. Z oczywistych powodów. Karczma.
Welcome. Pleasant dream.
Okej, czyli mamy 23. Zobaczmy.
How you doing? How you doing?
Dobra, sprzedać to się da.
Aha. Hmm. Come back soon.
Wpierw tak, zaraz. Tutaj mamy zbrojownię, a gdzie mamy... Tu mamy.
What you see is all I have.
No nie, tu mamy tego gościa generalnego, zarąbiście.
Mamy typa. Okej. A gdzie mamy naszego tutaj tego no kowala?
Come again.
Musi gdzieś tu być. Nie lubię tego miasta tylko dlatego, że jest tak wszystko pomieszane. Jakby chociaż sklepy były jakoś obok siebie, to byłoby fajnie. To jest trochę spierdzielone. Tu na pewno jest jakiś gościu od broni, no jestem przekonany, że był. Więc poczekajcie ze mną te momenty, muszę go znaleźć. A tu, po prostu, no dobra, a zaraz, co było? To jest dom. Gdzie odjeżdżasz? Oczywiście nigdzie. Mam wrażenie, że ten gościu, czy on w ogóle kiedykolwiek
Would you like to buy something?
jeździ? Chciałem sprzedać mnóstwo broni, tylko jeszcze muszę sprawdzić na szybkości, czy nie ma jakiejś ukrytej dobrej. Nie.
Come again.
Teraz szybko przestawiamy tyle, ile się da. Nie to. Dobra. Co to jest? A, to okej, to chciałem sprzedać. A skąd to było? Okej, nie, to i tak nie przejdzie do nikogo, bo to jest już po prostu jednak za słabe wciąż. Czy nie wciąż. Dobra.
Would you like to buy something? Come again.
Come again. Przynajmniej trochę kasy zarobię, no w końcu. Sorry za nos.
How you doing?
Tu.
How you doing? Come back.
Come back soon. Właśnie będę już teraz nawet od razu. Sprzedam ci trzy wspaniałe zbroje, człowieku.
How you doing? How you doing?
Okazja życia. Strasznie tracę na tym, że je sprzedaję, ale trudno.
Come back.
Teraz, gościu, napraw mi to. Napraw mi to. Jeszcze sprzedam tą tarczę.
Okej, ty masz pusto, to jest do sprzedania. Czyli tak.
How you doing? How you doing?
A, czyli to była po prostu zwyczajna, to dobra.
Nothing I can do.
To, nawet nie wiem, czy nie zostaje mu tej tarczy.
Come back.
Kurde, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Nie, zostawię mu tą, bo już używał jej. Mniej miejsca zajmuje. No, oh man. Już.
How you doing? How you doing?
How you doing, how you doing? Ty dostaniesz jeszcze zbroję.
Come back.
Trzeba naprawić pierścionki.
What you see is all I have.
Nie wiem, co z tym jeszcze, ale zostaję póki co.
Thanks. Come again.
Kurczę, coś mi z tym katarem męczy.
Would you like to buy something?
Pyk! I to jest koniec. Jej! Tak? Chyba tak.
Come again.
Haha, jesteśmy znowu normalni. Wszyscy. 238, czyli nie wykonałem, dopiero klucz mam. Spróbuję normalnie, to prawdopodobnie skończy się śmiercią mojej drużyny, ale zawalczyć ze smokiem, który jest tu obok. Jako zadanie, aby zostać mianowanym na Herosa. Nie wiem, co ta smok jest. Nie wiem, jakiego rodzaju pociski będzie tutaj rzucał na mnie. Ani nie mam pojęcia, w jaki sposób on może wejść do tej swojej... do tego legowiska swojego. Także to jest prawdopodobnie samobójstwo, albo skończy się śmiercią przynajmniej dwóch osób. Ale warto sprawdzić, jaki prezentuje poziom. Ochrona przed ogniem. Ochrona przed zimnem. I ochrona przed magią. I Wizard's Eye. Coś jeszcze mogę rzucić? Tak, mogę jeszcze tak naprawdę rzucić parę różnych dziwnych czarów typu Power na przykład. Power na siebie rzuć.
Domyślam, że on będzie rzucał czary typu właśnie wybuchowe, więc będą wszystkich naraz ranić, więc najsłabszych trochę jakby teraz tutaj no, speed, a jeszcze możesz zrobić precision, bardzo dobrze, nam powiedzmy jego, żeby uderzał mocno, trafiał. I dobra, i tyle. Zobaczmy, czy to ma sens. Wielki smok. Obliviously, coś tam, kurczę, nie pamiętam, to znaczy oblivious, coś jakiś złowieszczo. Nie, no w każdym razie tutaj siedzi, mieszka. I stop! Czerwony smok!
I got a bad feeling about this place.
You don't say. Jeżeli czerwony, to może będzie przynajmniej rzucał ogniste rzeczy, a co może dzięki temu, że mam wysokiego poziomu ochrony przed ogniem, nie będzie zadawał olbrzymich obrażeń. Okej, za 11. Okej, nie jest tak źle, chyba że jakbyśmy byli bliżej niego, to byłoby lepiej. Latamca 5 zadała mu sporo obrażeń. Podejdź, podleć. Widzicie, ogień nie działa na niego, więc oficjalnie stwierdzone. Bliżej. Okej, trafiamy go. Jest słaby. Ale to jest tylko jeden smok, więc poza tym zawsze może ugryźć, nie wiadomo za ile. Ochrona przed ogniem jest genialna. Mamy ochronę przed ogniem, no 39, 53, to całkiem sporo. Słabyś. Myślałem, że będzie lepszy. Czyli jesteśmy już w stanie zawalczyć z prawdziwym smokiem. To coś oznacza zdecydowanie. Kurde, ale ładny. W pewnym sensie. O, biedny smok. Jeee. Pokonaliśmy smoka. Dostaliśmy smoczy palec, szpon. I to jest obiekt zadania. Oraz 1000 kasy miał. To są kości, których nie będę brał. Nie było takie trudne. Zabrał nam sporo życia, ale byliśmy napakowani tak bardzo, jak się dało, więc w sumie faktycznie. Tu jest jeszcze jedna lokacja tam na górze. W ogóle ja tam nigdy nie byłem chyba. Więc się przejdę, w sensie tylko nie będę tam wchodził, ale... A, podkowa, co to tu robi? Kolejna podkowa? I jeszcze jedna podkowa.
Zamek Darkmoor, jeśli się nie mylę, tu jest. Nie pokazywałem wam go. Paskudne miejsce. What the hell? To jest niewidzialny most? Faktycznie. A może jest błąd w grze? On ma być niewidzialny? Nie wiem. I tu jest jakiś gościu w ogóle. Gratulacje. Zamek Darkmoor. Temperatura spada podczas gdy zbliżamy się do wejścia, bla bla bla. A zobaczmy, co jest na górze. Może są jakieś miejsca, gdzie będą jakieś mieszkanka. Oczywiście w różnych dziwnych miejscach ludzie potrafią mieszkać w tej grze. Nie. Nie, to jest kolejne wejście. Taki fajny balkonik. Mgliście dzisiaj, więc dużo nie zobaczymy, ale jest. I zejście z drugiej strony. Okej, i zrobię sobie przerwę, tak? No zaraz. Czyli zrobiliśmy zadanie ze smokiem. A w międzyczasie, jak sobie zrobię przerwę, to sprawdzę, czy dałoby się ewentualnie, czy dałoby się stąd przejechać konno w jakiś dzień gdzieś. Żeby nie robić tego na wideo typu, wiesz, gdzie będę po prostu spał i cały czas sprawdzał następnego dnia, gdzie jedzie gościu. Oraz te podkowy. Kto dostanie? Gdzie są podkowy? A ty masz. Dostanie ty, ty, może... Właśnie nie ty, nie wiem czemu tym razem Karolina nie dostanie. Nie ma tutaj smoczej wieży w tym mieście, nie? Dobra. Do usłyszenia w następnym odcinku, ludzie. Trzymajcie się.